Cześć, z tej strony Chrupka. Dzisiaj sobie nagrywamy Zombs Royale, to jest dzień piąty z nagrywania. Ja już jestem w grze. Mam oto czerwoną snajperkę. A także na razie idziemy do strefy. Bardzo dobrze mi idzie. No na razie żadnego teammate'a yy, nie, nie ten nam nie położyli. Aha, już jeden położony. Za bardzo się rzucał. O nie, o nie, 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 no, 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 no. Nie, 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 nie. Ja zginę, zginę, zginę. A może i nie. Dobra, i spadam stąd. Drugi nam padł. Trzeci. Nie, przegramy to. Gdzie oni są? Dobra, ju, już go podnoszę. Jeden, no niestety zginął. Jeden niestety zginął. Ale drugiego udało mi się odrodzić. Ja go dojadę. Za, za to, że zabił nam kumpla. Kurde. On mi zabrał kill. Cyk, uleczmy się. Pompa. O to? O nie. Zabrał lepszą broń. Przeładujmy. Już jest wszystko przeładowane. Jakiegoś laga dostałem, bo, bo mi nie pokazuje, ile on ma H P. Tylko jest niby położony. Gdzie, gdzie on jest? Gdzie, gdzie? <clears throat> Tu? Mo- możliwe. Zostaw mojego kumpla. Dobra, podnosimy go. Podniesiony. Dobra, mi, mi też by... O no, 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 no. O, położył go. On jest kozak.
Dobra, będziemy strzelać na oślep, może akurat kogoś trafimy. Ale zrobił to. Dobrze to zrobił. Wykminił to. To tu jest typ ogarnięty. Proszę nie zgiń. Nie zgiń. Nie zgiń, kolego. Bierz se tą broń, nawet już nie, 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 nie zabieram ci jej. Czerwoną. To tylko jaką dostał, to jest moje pytanie. Ke- Kewik. Kewik. Dobra, i wymieniamy sobie tego skara, bo on bardzo słabo chodzi. Dobra, będzie raczej winek. Dobra. Jest victory. Pierwsza gra już win. Jest nieźle. Kozacko, double kill. Jeszcze pod koniec. Fajnego maskina. Te, ten typek. Te, ten taki nawet, nawet. Skin. I ostatniego. Ostatni nie ma skina. Dobra. Skrzyneczkę otwieramy. Ocie, panie, ale mnie atakują od razu. Nie, nie, nie da się startować gry, bo, bo od razu cię atakują. To to jest jakiś nobek, to go nie będę nawet tykał, bo, bo mi się nie chce marnować ammo. Ale bym dostał bombę na łeb.
Najbliższe typy na, na Mystic Forest. Dobra, tak sobie poustawiałem. Wypijmy sobie Hybrid Potion. Chyba tak to się nazywa. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie. Jeśli wam się filmik spodobał, dajcie lajka. To, to, to mi bardzo pomaga. I, I wiem, że wam się filmy podobają. Dobra, dobra. Bo tu są na samym środku. Bo postraszymy ich. Cyk. Zamianka. Mo- mądry jestem. Właśnie sobie zbiłem dziesięć kewa. No nie, są same apteczki. Ale lipa. Ja, ja chciałem jakieś medkity. Bandaże chodziło mi. Je, jest różnica pomiędzy medkitem a medkitem. Ba, bardzo duża. Wzięła. Ja, ja, ja się już wystraszyłem, że tam jest jakiś pros, a, a się okazuje, że to jest nobek. Totalny. No, Big Pot Potion. Ale on sobie już go wziął, to to mu nie będę zabierał. Tadam. Nie wiem, ja, ja tej potki nie, nie będę zabierał. Weźmy sobie snajpę. Ja jak będą małe kewy, to sobie wezmę. Bo, no bo jednak pięć sekund dużego kewa się pije słabo. O, wy wymienię sobie. Gdzie są jakieś typki? szesnaście osób. Bardzo możliwe, że będzie drugi win z rzędu. Tu się ktoś bije, czy mi się wydaje? Nie. To ty, typo skrzynki rozwala atakiem. Health gun. Sześć użyć. Weźmy sobie za to. I przełóżmy go sobie wokół. Nie jest tu kto? Czy, czy nikogo nie ma? O nie, bo ja mam ma mało. Chodźcie. A czyli jednak zgadłem, że, że tutaj ktoś mógł być.
Ma mało amunicji, by, by się przydało więcej. Kurde, nie zdążyłem mu za, zajomać. Zmieńmy sobie. Cyk. Zmieniona na fioletową snajpa. <clears throat> dziesięć osób. Dobra. To ktoś tam jest. Tylko kto? Dobra, o, od, od dołu też nas podjeżdżają. Pra, prawie bym dostał tamten granatem wtedy. Cyk. Kurde. Złotego yy, tego. Złotego skara nie, nie zdążyłem podnieść. Siedem graczy. Ja, ja się tutaj będę kampił tak trochę. Czy czemu się ten bo pomarańczowy nie uleczy? Dobra, dwóch położyłem. Jeden wykończony. Drugi wykończony. Uleczony jestem już do fulla. Drugi win z rzędu.